Dzisiejszy temat to dlaczego warto się szkolić i inwestować w swój rozwój. I przejdźmy do konkretów. Dlaczego warto się szkolić i inwestować w swój rozwój? Czyli po pierwsze, wiedza. Wiedzy nikt ci jej nie zabierze, tak? To, czego się nauczysz, to, co jest w twojej głowie, jest wyłącznie tylko twoje, jest twoim zasobem, jest twoją wartością, no i tego ci nikt nie zabierze, tak? To jest tutaj i, i tylko tutaj. Kolejną rzeczą jest to, że będziesz uważana za ekspertkę w swojej dziedzinie, tak? Bo jeżeli z czegoś się wyszkoliłaś, wytrenowałaś to w dodatku, praktykujesz na co dzień, to nie ma to tamto, stajesz się wtedy specjalistką, tak? Ekspertką w swojej dziedzinie i to jest bardzo na plus. Kolejną rzeczą jest pewność siebie i swoich umiejętności, tak? Bo zauważ, że im więcej wiesz, im bardziej masz to wytrenowane, im w większej ilości zadań możesz klientom pomóc, to tak naprawdę twoja pewność siebie, swoich umiejętności rośnie. Ty wiesz dokładnie, o czym mówisz, co można zrobić, co można zaproponować, co działa, co nie działa, bo po prostu jesteś w tym ekspertką i czujesz się w tym pewnie, nie? Jeżeli chodzi o klientów, to oczywiście będą oni przybywać z każdej strony, bo wiesz, jak to jest, jak robisz dobrą robotę, jesteś dobrą specjalistką, to e, tak naprawdę poza całym marketingiem, promowaniem się, to jest jedna rzecz, że będziesz też pewniejsza siebie, więc będziesz to robiła częściej i regularniej, a druga sprawa jest taka, że klient klientowi poleci, bo ktoś albo ktoś tam cię zobaczy, usłyszy, poleci, nie? Także w tym, w tym momencie buduje się ta sieć e, klientów. Kolejną rzeczą jest bardzo ważny aspekt, podnoszenie cen. Czyli będziesz zarabiała coraz więcej, a tak naprawdę możesz pracować coraz mniej. Oczywiście nie musisz, także to zależy od ciebie, ale dzięki temu, że twoje ceny będą regularnie wzrastać, będziesz sobie mogła tak naprawdę pozwolić właśnie na pracowanie mniej albo pracowanie tyle samo, a zarabianie jeszcze więcej, nie? Także tu, tu jest, to jest chyba jeden z najważniejszych takich, najfajniejszych aspektów tego, właśnie ci klienci i te ceny, że można to sobie dzięki temu, że jest się wyszkoloną osobą, że się podnosi nieustannie swoje kompetencje, to to są takie właśnie mega pozytywne efekty uboczne właśnie tego, że ty się rozwijasz, że nie stoisz w miejscu. Specjalizacja, czyli po prostu coś, co jest mega doceniane przez klientów, tak?
Klienci często szukają wirtualnej asystentki pod konkretne tematy, pod konkretne rzeczy, które chcą oddelegować. I im, im bardziej się specjalizujesz i w konkretnym temacie, tym częściej będziesz na ustach klientów czy w myśli klientów, ze względu na to, że jak będą, nie wiem, szukać stron internetowych, to jeżeli w tym się specjalizujesz, to będą inni, czy tam twoje media, cokolwiek będzie kierowało właśnie do ciebie. I tak działa tak naprawdę w każdej specjalizacji. Rozwój firmy. Możesz się rozrastać, czyli budować zespół lub tworzyć własne produkty elektroniczne i nie tylko. Nie tylko elektroniczne. Bo kto nam zabroni, nie wiem, wydać książkę, planer, jakieś tam kubeczki, inne cuda, wianki fajne, takie dodatkowe w branży, czy tam inne kalendarze, ja nie wiem, może planery jakieś, tak? Ale oprócz tego właśnie te produkty elektroniczne, produkty szkoleniowe, czy to dla osób, które są gdzieś tam na dużo niższym poziomie niż ty jesteś aktualnie, czy to nawet produkty szkoleniowe dla klientów, bo dlaczego by nie, nie? Jeżeli chodzi właśnie też o ten rozwój zespołu, no to jeżeli tak, te powyższe rzeczy są zrealizowane, czyli przybywa ci klientów, podnosisz ceny, to żaden problem wtedy kogoś, komuś podzlecać i budować swój zespół, bo będziesz miała jak zapłacić, będą te osoby miały co robić, ty będziesz zarabiała w tym momencie też pasywnie, bo na ich pracy, tak? Więc to też jest kolejna rzecz fajna przy rozwoju biznesu, przy tym, kiedy ty się rozwijasz i podnosisz kompetencje. To wszystko po prostu tak naprawdę ta nasza edukacja, to, że w siebie inwestujemy, zwraca się właśnie w postaci tych wszystkich tutaj czynników, które Wam wymieniam. Tak? Także tu, tu o to chodzi, że to są te fajne skutki uboczne szkolenia się i inwestowania w siebie, w swoją wiedzę, w swój rozwój, swoje kompetencje, w swoje specjalizacje, tak? I w swój profesjonalizm, żeby to, co robię, robić dobrze, profesjonalnie, żeby nie zaliczać fuck-upów, tak? Które się, no nie ukrywajmy, na początku turbo często zdarzają, szczególnie u osób, które stwierdziły, że one sobie jakoś ogarną, zrobią sobie wszystko na własną rękę i nikt tam im nie jest potrzebny do szczęścia, żeby je wyszkolić, jak robić dane rzeczy poprawnie, nie? Um, I kolejną rzeczą są właśnie nowe możliwości, czyli im więcej umiesz i wiesz, tym też twoje otoczenie się zmienia, tak, dostajesz jakieś nowe szanse, ciekawe projekty, współpracę, to wszystko się jakoś rozwija i nim się obrócisz, to nagle się okazuje, a tutaj wywiad dla kogoś, tutaj live, tutaj art-, ktoś prosi cię o artykuł, tutaj o jakiś komentarz i to się fajnie kręci, twoja marka osobista rośnie, tak?
Chciałam Wam tutaj przedstawić, mówiłam Dorotce, że ona będzie gwiazdą dzisiejszego live'a, dzisiejszego spotkania, bo to jest właśnie idealny przykład osoby, wirtualnej asystentki, która zainwestowała spo-, sporo w swój rozwój, no to prawda. I, i nadal to nieustannie robi, dalej nieustannie inwestuje. I to z tego, co rozmawiałyśmy, wcale nie takie małe sumy, ale co z tego ona wyciąga i jak ona się rozwija i jak może podnosić ceny i to ilu ma klientów, to no, przechodzi często wyobrażenie wielu startujących, szczególnie wirtualnych asystentek, że tak można, że tak się da i to w dodatku głównie w pojedynkę, nie? Także można, tylko właśnie trzeba chcieć, trzeba inwestować w siebie, rozwijać się i tak naprawdę szybko i skutecznie można prowadzić świetnie prosperujący biznes, robić fajny marketing, robić dobrą robotę dla klientów i być polecaną i zapraszaną wszędzie, gdzie tylko się da. Także to jest, myślę, taki fajny przykład. Jak Dorotka będziesz oglądać, to daj, daj znać, że ten, że, że obejrzałaś. A Dorota jest też absolwentką mojego minikursu Zostań wirtualną asystentką. Co prawda on był robi-, robiony już, nie chcę skłamać, ale nie wiem, czy z półtora roku temu, czy nawet z dwa lata temu. Także jak Dorota będzie najwyżej wam, <laughs> wam da dokładnie znać, kiedy, kiedy to nastąpiło, ale generalnie od niego e, gdzieś tam zaczynała. Okej. Moje, pierwsze z moich głównych haseł, które e, często powtarzam, często gęsto, to jest jak nie wsadzisz, to nie wyciągniesz. Oczywiście chodzi tutaj o kontekst wiedzy, tak? E, czyli chodzi o wsadzanie tej wiedzy do głowy, tak? Inwestowanie w swoją wiedzę, żeby móc wyciągnąć co? Klientów i, i, i te pieniądze i, i wszystko, co jest Ci potrzebne, żeby ten biznes prosperował. I tutaj mam kilka takich właśnie tematów, że zarabianie pieniędzy ma to do siebie, że jak chcesz je zdobyć, najpierw musisz je zainwestować i to najlepiej w siebie i swój rozwój, tak? To po pierwsze. Kolejną rzeczą jest to, że pieniądze muszą być w ruchu, tak? Aby je pomnażać, trzeba nimi pracować, nie? Także to też jest istotne. Tu właśnie to jest ta kwintesencja tego wsadzania i wyciągania, tak? Pieniędzy w ruchu i, i rozwoju. I powiem Wam, co mnie zawsze rozwala i, i <laughs> rozbraja bardzo często, że właśnie ludzie wydawają kupę kasy na studia. Pięć lat studiów, gdzie później okazuje się, że często nawet nie pracują w tym zawodzie. Nawet w ogóle nie mają z nim nic wspólnego, a pięć lat, nie dość, że zmarnowali pięć lat i to jeszcze kupę, kupę pieniędzy, a mają często oso- takie osoby problem wydać kilka stówek na porządny kurs, który nauczy ich skutecznie e, konkretnego zawodu, w którym mogą działać, naprawdę fajnie zarabiać e, pieniądze, lubić to, co, co robią, e, być po prostu szczęśliwych w swoim e, biznesie, tak? I tu jest ten problem. I ja tego, to jest dla mnie absurdalne i do tej pory nie mogę tego zrozumieć. I podejrzewam, że wiele osób właśnie z otoczenia szkoleniowego, tym bardziej właśnie w wirtualnej asyście, ma też taką rozkminę, że hello, tutaj zrobisz sobie kursik szybko, łatwo, bezboleśnie w domciu za nie, niewielką cenę i masz naprawdę super już y, taką wiedzę i kompetencje na start, możesz zaczynać rozwijać naprawdę fajną, e, fajną, e, fajny biznes i w takiej dziedzinie, która jest naprawdę, no dobrze się w niej pracuje, a często o tym zapominamy i, i często gdzieś takie jest, że studia to tak, to super ekstra, ale jak kurs to takie hmm, no często w większości kursy są certyfikowane, więc masz tą też podkładkę, masz też ten papierek, że faktycznie zrobiłaś ten kurs i że to działa i możesz się tym pochwalić, nie? Także to jest mega, mega takie zawsze dla mnie dziwiące mnie, no tak jak mówię, no nie tylko mnie, bo z kimkolwiek, kto szkoli rozmawiam, to ma tą samą, że tak powiem, konkluzję, rozkminę, co ja w tym temacie. I kolejne moje hasełko, też bardzo często przeze mnie powtarzane, to kto się nie rozwija, ten się zwija. I to jest kolejna taka właśnie rzecz, takie podsumowanie tego, dlaczego należy się edukować, rozwijać, inwestować w siebie i swoją wiedzę. I podam tutaj Wam kilka takich zagrożeń, które powodują branżę wirtualnej asysty, nie? Czyli jest to na przykład możliwość wypadnięcia z rynku, tak? No nie rozwijasz się, nic nie idzie do przodu, to sorry memory, przychodzą dużo lepsze, rozwijają się, inwestują, działają, reklamują i ty po prostu znikasz. Była nima, nie? Bycie zawsze krok za tymi, co się szkolą. No to to kolejna rzecz, tak? Zawsze jesteś do tyłu z tą wiedzą, informacją, co jest spoko, co nie, co jest teraz na topie, co klienci oczekują, czego chcą. No nie masz tych kompetencji, więc no i tak naprawdę ci klienci idą do kogoś innego, nawet do osoby, która ma dużo wyższe ceny niż ty, bo ona po prostu to potrafi i ona im to ogarnie. Hmm? A niskie kompetencje równa się niskie zarobki, bo sorry, jak ogarniasz tylko w Excela i w Worda, ewentualnie obsłużysz skrzynkę e-mailową, no to nie oczekuj nie wiadomo jakiej kasy w porównaniu do dziewczyny, która ogarnia kampanię kursów online, e-booki składa, tworzy strony internetowe, ogarnia newslettery, lejki i te wszystkie inne cuda, na które teraz klienci są bardzo, bardzo chętni.
A kolejną rzeczą to jest brak rozwoju i poczucie takiej stagnacji. Stoisz w miejscu, mało tak ekscytujący się zaczyna robić ten zawód, ta twoja praca. Taka nuda wpada po prostu w to, w tą pracę, jeżeli się nie rozwijasz i, i nie idziesz dalej, nie podnosisz tych swoich kompetencji. A kolejną rzeczą jest brak klientów, bo tak naprawdę szukają osób na czasie, nie? Czyli właśnie szukają tych osób, które są fajnie wyszkolone, które wiedzą, mają wiedzę na temat, który oni potrzebują wdrożyć, tak? Najprościej rzecz ujmując. Kolejną rzeczą jest frustracja, no bo biznes nie idzie tak, jakbyś chciała i zarabiasz może co najwyżej na ZUS, zamiast te sześć, osiem, dziesięć tysięcy złotych na rękę, o których mówią te wszystkie babki z webinarów, nie? I live'ów. <laughs> No, także to zależy od ciebie, ile ty zarabiasz, bo też zależy od tego, ile wkładasz, ile się szkolisz, ile wiesz. No hello, jak to wcześniej było, jak nie włożysz, to nie wyciągniesz, nie? Także to są te właśnie te dwa hasła, które są naprawdę bardzo, bardzo prawdziwe. Kolejną konsekwencją jest zamknięcie biznesu, no bo się nie rozwija, nie, nie zarabia, nie ma klientów, nie ma pieniędzy, no to nic, tylko po prostu wracać na etat i heja, nie? No bo co, no nie pykło. A kolejne, kolejną rzeczą to są błędy i problemy z zadaniami klientami, bo właśnie nie wiesz, jak ich poprawnie obsługiwać, jak poprawnie wykonywać zadania, bo uczysz się tak naprawdę na nich, bo nie poszłaś nigdzie na jakieś porządne szkolenia, nie wytestowałaś tego w takim swoim domowym zaciszu, tylko od razu idziesz i masz nadzieję, że to klient się nie skapnie, że ty tego nie ogarniasz, się na nim uczysz, a potem wychodzi jak wychodzi, nie? No i nieudane współprace, bo właśnie brak wiedzy i kompetencji. To są właśnie takie, jak dla mnie, główne powody zagrożenia, dlaczego nie warto po prostu siedzieć w kącie, trzymać tych pieniędzy na nie wiadomo co, tylko po prostu je puścić, zainwestować w fajny kurs, fajny e-book, fajny warsztat, nie wiem, jakieś takie szkolenie, które naprawdę pomoże Ci rozwinąć te kompetencje, pomoże Ci więcej zarabiać, pomoże Ci zdobywać coraz więcej klientów, bo to jest na wyciągnięcie ręki. Tylko często jest tak, że ludzie chcieliby zarabiać miliony bez jakiegokolwiek wkładu własnego. No to tak nie działa, nie? To tak nie działa. Trzeba włożyć, żeby wyciągnąć. No i ostatnią rzeczą, którą Wam chciałam powiedzieć, zanim sobie jeszcze tutaj porozmawiamy, bo widzę, że są komentarze, to jest to, że jeżeli któraś z Was chciałaby rozpocząć współpracę, na przykład ze mną, i przekonać się, że ta praktyczna właśnie wiedza jest totalnie bezcenna i przynosi niesamowite efekty i rezultaty, to zapraszam Was do mojego sklepu w w w kropka wirtualna akademia kropka p l łamane przez sklep. Macie tutaj na slajdzie poniżej i można znaleźć wszelkiego rodzaju produkty, czyli e-booki, minikursy, kursy, konsultacje, mentoring, warsztaty, dla każdego coś dobrego. Także serdecznie zapraszam Was do mojego sklepu i tutaj już będę kończyła prezentację.